Za chwilę lider okręgówki częstochowskiej Kamienica Polska zagra sparing z trzecioligowym zespołem z Częstochowy z Wiktorią. Jak będzie w tym meczu?
No na pewno będzie ciężko, ale uważam, że na tym etapie rozgrywek nie chodzi tylko o wynik, ale chodzi o to, żeby każdy wyszedł na boisko i zrobił swoje, wybiegał. No jest dużo wody i pewne rzeczy i założenia trzeba do warunków dostosować. I wydaje mi się, że dzisiaj przede wszystkim prostota gry będzie górą. Jeżeli będzie kombinacja w wodzie, to to tylko będzie porażka.
Kamienica jest liderem, to nie ulega wątpliwości, że na pewno myślicie o awansie.
No na pewno myślimy o awansie, chociaż chcę tu powiedzieć, że jeden mecz można przegrać i możemy od razu spaść na trzecie miejsce, dlatego podchodzimy do tego bardzo ostrożnie. Po prostu chcemy w każdym meczu zdobyć 3 punkty, a reszta się ułoży.
Jakieś zmiany w drużynie na wiosnę?
To znaczy na wiosnę jedna zmiana jest, przyszedł zawodnik Bartek Dobosz z Wiktorii Częstochowa. Mam nadzieję, że wzmocni nasz zespół. Do tego tutaj jeszcze są takie kosmetyczne zmiany, odkurzenie starych zawodników, no ale to tak, nie chcę tu mówić oficjalnie, bo to dopiero się okaże, czy mi się uda to doprowadzić do końca.
To była krótka rozmowa, krótki wywiad z trenerem lidera okręgówki Kamienicą Polską, panem Sebastianem Synoradzkim. Dziękuję.
Dziękuję.